Witam Was, widzowie.
Dzień dobry Państwu, kochani moi.
W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak podłączyć taki silnik do prądu. A ja tu już sporo w sumie podłączałem silników, więc trochę chyba już doświadczenia mam. Nie wiem, czy ten mi się uda podłączyć. Ja go podłączałem już, ale nie pamiętam, czy... Znaczy nie wiem, czy będę pamiętał, jak go... Czy dobrze go podłączę, czy nie. Dobra, bez zbędnego pierdzielenia. Weźmy się do podłączenia, bo... No, to mi się wydaje na początku, że tak. Niebieski trzeba będzie splątać z brązowym. Czy ja tak mówię, bo może akurat w tej pralce tylko były takie kolorki. No tak, bierzecie, jeśli dla Was jest nieważne, w którą stronę będzie się silnik kręcił, no to bierzecie którąkolwiek szczotkę, albo tą, albo tą z tyłu, z drugiej strony o tą. I skręcacie ją w moim przypadku z brązowym. Tu jest wyjście, macie trzy kable, nie, cztery kable. Te dwa białe są od jakiegoś tam czegoś, co Wam się nie przyda. Znaczy, jeśli nie będziecie chcieli jakichś dodatkowych systemów robić. Tu macie od jakiejś tam specjalistycznej prądnicy też. Ona jest do różnych systemów, a jeśli chcecie, żeby po prostu silnik działał i tyle. No dobra, mamy te kable. Czyli tak, biorę czerwony. Czerwony i brązowy biorę. I je skręcam razem. Bierzecie tylko ten niebieski u mnie, czyli ze szczotki, obojętnie jakiej, i ten zielony, który wychodzi z silnika. Muszę wziąć kabel z kostką. Jestem ciekawy, bo ten kabel niby wyjście ma kilka volt. Czy ten silnik ruszy na tym kablu? Więc od razu będzie test. To gdzie jest wkrętaczek? O, jest wkrętaczek do kostek elektrycznych. Sobie tutaj ogarnę te kostki. Porozkręcam. Niebieski ja bym dał do niebieskiego po prostu, a zielony do... Jaki tam? Brązowy. Do brązowego. No to żeby było widać. Biorę ten. Kręci. Dla dobra nie wiem czego, może nauki, może głupoty.
Słuchajcie, nigdy nie róbcie tak, jak ja tu zrobiłem, to było bardzo głupie. Ja byłem co prawda za tą kratą, ale to mogło bardziej pod kątem jakoś polecieć, nie wiem, przelecieć przez te kraty jakoś, no i mógłbym czym oberwać, więc serio nie róbcie tak. Ziemię. Ty, wygięło się? Nie. Jo pierdziele. Patrzcie, silnik na ziemię spadł. Ej, serio, nie róbcie tego. Się za kratą schowałem, ale tak głupio. Dobra, tak ustawiłem silnik. Teraz go podłączymy sobie. Chyba lecimy. No nieźle. Ja tak czy siak wolę się za kratą schować. Aha. No nieźle. Ja pierdzielę. Aż się tutaj pojemniczek z mosiądzem się przewrócił. No nieźle.
Ty, kurwa, szykuje się ustawka, ej.